Od dwa tysiące pierwszego roku zajmuję się podyplomowym kształceniem pielęgniarek i położnych. W tym czasie wspólnie ze swoim zespołem zrealizowałem kilkadziesiąt szkoleń, kursów, specjalizacji i jestem z tego bardzo dumny, bo mamy ogromny wkład w rozwój pielęgniarstwa. A spod naszych skrzydeł w tym czasie wyszło ponad piętnaście tysięcy absolwentów. W całym tym okresie organizowałem również inne ciekawe projekty, także pozaedukacyjne. Wiele z nich trwa i postanowiłem podzielić się z Wami tym, co robimy. W tym tygodniu odcinek pierwszy, poświęcony projektowi dedykowanemu seniorom samodzielnie zamieszkującym. A o co dokładnie chodzi? Zapraszam! TeleopiekaNOVA jest niezawodnym systemem przywoławczym opartym na nowoczesnej technologii oraz wykwalifikowanych teleopiekunach. Jako podopieczny wyposażony jestem w specjalny przycisk przywoławczy oraz w stację bazową. Stacja posiada głośnik i mikrofon i w każdym momencie za pośrednictwem tej stacji, niezależnie od sytuacji i potrzeby, mogę porozmawiać z moim teleopiekunem. Przycisk alarmowy jest wodoszczelny i dzięki temu mogę wykonywać domowe czynności, gdzie występuje kontakt z wodą, na przykład kąpiel czy zmywanie naczyń. I uwaga, to jest bardzo ważne. Zarówno stacja bazowa oraz przycisk alarmowy jest bezobsługowy i nie muszę w żaden sposób kontrolować stanu baterii, zasilania, jakości sygnału oraz połączeń. Samokontrola urządzenia odbywa się automatycznie, bez mojej wiedzy, a wszelkie nieprawidłowości są widziane przez teleopiekunów w momencie ich powstania. A jak teleopiekaNOVA wygląda w praktyce? W każdej sytuacji, na przykład kiedy jestem w gorszej formie psychicznej, kiedy źle się czuję, kiedy chcę porozmawiać z drugą osobą lub upadnę i nie mogę się podnieść, wystarczy, że nacisnę guzik i z pewnością za chwilę usłyszę teleopiekuna. Teleopiekun na ekranie swojego komputera ma pełną informację o mnie i w zależności od zaistniałej sytuacji podejmie decyzję o dalszym postępowaniu. Zwykle wystarczy rozmowa, ale kiedy konieczna jest pomoc osoby trzeciej, w pierwszej kolejności mój opiekun informuje o wydarzeniu kogoś z, moj- z mojego najbliższego otoczenia, na przykład sąsiada lub rodzinę. Przed przyłączeniem do teleopieki to ja wskazałem te osoby i zadbałem o to, aby posiadały klucze do mojego mieszkania. Jest to bardzo ważne, bo zależy mi na szybkim wsparciu. W sytuacji, kiedy teleopiekun nie ma kontaktu ze mną albo nie ma w pobliżu nikogo z najbliższego otoczenia, a sytuacja wymaga udzielenia pomocy, wtedy teleopiekun wzywa profesjonalne służby sto dwanaście. Teleopiekun monitoruje przebieg całego zdarzenia na bieżąco i informuje moich najbliższych. W ramach teleopieki teleopiekunowie często dzwonią do mnie i sprawdzają, czy wszystko jest w porządku, a w sytuacjach trudnych mam do dyspozycji również psychologa.
Każda rozmowa z teleopiekunem wywołuje uśmiech na twarzy, a największą wartością teleopieki jest wzrost poczucia mojego bezpieczeństwa. TeleopiekaNOVA to moja teleopieka.